Cześć, witajcie. Jestem ponownie na rybach. Tym razem trafiło na drobnicę. Chcę połowić płotek, wzdręg, jakichś małych zimowych rybek, cokolwiek. Jestem na zbiorniku Winek. Mamy dzisiaj 29 listopada. 1 stopień na plusie, niecały, chyba tam jest 0,5 dokładnie. Czyli tutaj dramat, lepiej jak jest na minusie niż na plusie, bo tutaj ta wilgoć, ten wiatr, straszna. No ale dobra, postaramy się dobrać do żarłocznych wzdręg tutaj. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wybrałem miejsce praktycznie pierwsze, które wjechałem, bo na moim ulubionym no dosłownie nie da się wysiedzieć. Tak tam zacina wiatr i ta wilgoć powoduje to, że mamy dramat. Nie wysiedziałbym tam więcej niż 2 godziny, a dzisiaj mam trochę czasu i chcę spędzić tutaj nad wodą. Dobra, co to za nęty? Mamy tak, ziemię z kredowiska po prostu, z łąki. Do tego 2 kilo gliny rzecznej. Zmieszam to z sensasem lejkiem. Myślę, że 2 do 1 na rzecz ziemi. Mam zmielonego orzecha. To są jakby łupinki orzechów arachidowych. One mają za zadanie smażyć w toni. I coś to kiedyś mi się sprawdzało bardzo fajnie tutaj. Gotowany rzepak. Zobaczymy. Mam jeszcze atraktor jakiś tam płociowy. Mam robaki czerwone, pinki troszkę. Zobaczymy, coś z tego wyjdzie. Mam nadzieję przynajmniej, że uda nam się dobrać do jakichś rybek. Miejmy nadzieję przynajmniej. Dobra, w pierwszej kolejności ogarniamy śmieci, bo dramat. Powiem wam, że dramat. A co najważniejsze, teraz do końca listopada na tym zbiorniku jest no kill. Jest zarybienie, jest wszystko, ale jest wprowadzony no kill, dlatego żeby ta ryba nie zamykać zbiornika, można było łapać, ale żeby jej nie zabierać. Powiem wam, że jest pusto, dosłownie jestem jedynym wędkarzem. A normalnie tutaj ciężko o miejsce, no nie? Mentalność ludzi, kurczę, nie zna granic, no nie? Że tu wszyscy przyjeżdżają po zarybieniu po te małe karpie, no ale trudno. No dobra.
Myślę, że to będzie jedno z głębszych miejsc na zbiorniku. Nie wiem, kurczę, czy nie lepiej zrobiłbym, jakbym usiadł tam, w tamtej części, na tej płytkiej, tam jest ten wlot ciepłej wody z kopalni. No ale zobaczymy. Jeśli tutaj się nic nie wydarzy przez jakieś 2 godziny, to po prostu i zmienimy miejsce. Choć tej płoci tutaj nie powinno braknąć. Zobaczymy, no. Zobaczymy już, co się będzie wydarzyło, co się wydarzy w ciągu dnia. Trzymajcie kciuki, ja mieszam. Zobaczcie miejsce. Tutaj zaraz mamy most, drogę na zbiorniku. My usiądziemy tutaj gdzieś w dole, na skarpie. Zobaczcie ten klimat, kurczę, tej wody, jak jest tak zerowa. Tutaj jest ciepła woda wpadająca z kopalni. No nie zamarza, jakiś tam spław. Powiem wam, że w tym miejscu siedziałem raz w życiu, nie złapałem nic, dosłownie nic. Nawet dotknięcia nie miałem. Zobaczymy, jak będzie tym razem. No tutaj zimowy klimat jest bajkowy po prostu. Tutaj to jest ten zbiornik, na którym można łowić cały rok. O, zobaczcie, pięknie. Chyba karpieki te zarybieniowe pluskną się na przywitanie dla was. Zobaczcie w ogóle woda. Kryształ. Widać wszystko. Tutaj przez to, że ta woda jest na tyle ciepła, tutaj wszystko jakby jest przyspieszone. Tarło płoci. Myślę, że zacznie się gdzieś w styczniu, pod koniec lutego. Tutaj wszystko działa z przyspieszeniem. To my też działajmy. Mieszamy. Dobra, zaczynamy. O, jaka znaczna, ładna. 10 minut bez nęcenia. Dodałem tego orzeszka, dodaję do koszyka kilka ziaren rzepaku, 3 robaczki, rzut, czwarte branie, pierwsza ryba. Bardzo delikatnie jak zawsze. Dobra, łowimy. No dobra, zmiana miejsca. I mamy klenia. Puszczamy go. Poszedł. No dobra.
Szybka zmiana miejsca. Tam przez godzinę miałem dwie płocie. Jakoś, tak jak na początku mówiłem, nie czułem tego miejsca. Jak nie czuję, to nie lubię tam gdzieśkolwiek łapać. Mamy następne tak zwane olchy. Tu mamy już trochę roślinności, tam jak widzicie. O, tam się pojawiają grążele. No to spróbujemy tu. W pierwszym rzucie kleniozowy. Zobaczymy, co będzie dalej. Nic. Łowimy. Zobaczymy. Piękne, co? Mój kijek to teraz to takie dubania. Biorą cały czas z opadu. Ładuję po 4-5 pinek na haczyk i biorą takie cuda.
Ładnie, kurczę, pięknie. Wspaniałe. 10. 2, 3. 10 rybek. Dobry. Dobry. Dzieje się coś.
Może to rzepak. Z racji tego, że te wzdręgi lepiej reagują na pusty koszyk i pobierają z opadu, zanęciłem sobie szklanką, taką większym koszykiem, 5 takich dobrze wypchanych tym rzepakiem i robakami i po prostu tam ślę moje miejsce zanęcone, pusty koszyk. Zobaczcie, jak to wygląda. Zarzucam, napinam i czekam. 30 sekund. Jak nie mam brania, zrywam i powtarzam. O, spadła. Cięto, ale spadła. Zobaczcie. 30 sekund, po co tu czekać więcej, jak to nam nie ma już później robaków. Jest pusty haczyk. I powtarzamy. 4 pinki na haku. Zarzucamy. Napinam. Opadło.
O kurczę, mieliśmy leszcza. Spadł. <laughs> Pod samym brzegiem. Nie zawsze jest pięknie. No, kolejna. Na wzdręgi chyba nie ma lepszego sposobu jak dwa rybaczki zjadły, ale trzy jeszcze są. Już wyskoczyło. Fajna już. Zobaczcie. Piękny. No dobra. Przyszło kończyć. Posiedziałem z 3 godzinki, może 3,5. Udało się złowić kilka fajnych rybek, ładne wzdręgi, jakieś płotki, podklenik, trochę leszcza. Co jestem bardzo zdziwiony, że tutaj leszcze tak zaczęły brać, no ale fajnie, niech się to rodzi, niech się to buduje, ten zbiornik też. Strasznie zimno się zrobiło, powiem wam, że kurczę, tutaj no mówię, lepiej siedzieć, jak jest minusowa temperatura, jak jest tak, niż jak jest tak +1 czy plus 2 stopnie, masakra. No nic.
Mam branie. Poczekajcie chwilę. Uff, strasznie zimno. Zmywam się. Myślę, że fajnym rozwiązaniem stał się znowu ponownie ten rzepik. Rzepak, rzepik, jak zwał, tak zwał. Dodając go, to te ryby przynajmniej miały co wydobywać z tego dna i się tam trzymały. Najwięcej jednak ryb, jak tutaj zawsze padło, padło z opadu, znaczy padało. Ładowałem jeden koszyk i później łowiłem na pusto, dopóki brały. Przestawały tak brać, odskakiwały. Znowu jeden, dwa koszyki i znowu bez ładowania koszyka, na pusto po prostu tylko na haczyku z opadu one tukły jak nie wiem. Te bzdręgi ładne. Powiem wam, że nawet leszcze łapałem z opadu. No nic. Tyle. Nie ma co tutaj smucić. Jutro może znowu ryby. Zobaczymy, jak pogoda dopisze. I tyle. Zapraszam Was na kolejne moje przygody wędkarskie i dziękuję, że oglądaliście ten materiał. Do zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się, dzięki.